No siemaneczko, z tej strony Gomez. W imieniu Gomeza oczywiście mówię ja, Mrykoksy, jego po... Boże pomocnik. Założyciel serwera, którego dzisiaj kręcimy. Tak, fireballe lecą. No. Więc tak, e, no nagrywamy z tego serwera, może będzie seria. Mm. No więc Gomez tu jako on mnie stoi. <clears throat> I no i co? I chcieliśmy wam pokazać, co jest nowego. Um, chodzi ze mną Gomez. Po pierwsze, e, czekajcie, bo muszę też wyłączyć. Tak, tak. Po pierwsze jest to nowe, że zamiast klatki teraz jest pokój do sprawdzania graczy. Czy mają no po prostu jakąś aurę czy coś. E, dobra. E, no i tak. E, Gomez jest, dobra. Więc teraz tak. Co się zmieniło w administracji? To, że dodaliśmy... Um, czekajcie, bo tu jest taki błąd. Dodaliśmy dwie rangi. Master P V P, Master Cox i jest e, ten. <laughs> W samym momencie za niedługo awansował na admina. Chyba do admina jeszcze brakuje, ale na razie rekrutacja jest trochę wstrzymana, napięta. Mhm. I tak, dodaliśmy jeszcze mm, trochę minutę temu dodaliśmy, że przy tam śmieci i to jest taki standardowy. I jeszcze jedno, co nam się zepsuło jakby, no to to, że um, no po prostu, że drop tylko na op. Jeszcze to naprawię, tylko wpierw muszę znaleźć ten plugin. Tak, bo mam dużo pluginów. I jeszcze zmieniliśmy to, że pod komendą P L są, no po prostu, że nie masz uprawnień do pluginów. I ostatnie co to, że świnkę, bo zmieniliśmy to. I wszystko, tak, krótki odcinek, stań tu na płotku, gdzie? Będzie tak switaści. No dobra, to. No więc tak, my się żegnamy, Gomez, powiedz coś.
Siemanko, siemanko.
No. No więc powiedz, kto z tobą był i tak dalej.
Dzisiaj mnie zastępował Mylkoksy i miałem do niego, miałem, no powiedziałem, żeby mnie zastąpił i ma, miał mnie zastąpić.
I dziękujesz mi, tak. Jeszcze pozdrawiam pana Guziorella. Tak.
No, o siemanko. Guziorella był na odcinku.
No, no się przywitam.
Dobra, to my trzej byliśmy na odcinku. Trzymajcie się i dajcie lajka, dajcie suba.